Nie bałam dlatego, bo było fajnie.
Się uczyliśmy.
Przynieśliśmy takie tyty wielkie z cukierkami, dostajemy takie czapki czerwone.
Przez cały rok dzieciaki już sporo zdążyły się nauczyć.
Nauczyliśmy się pisać. Nauczyliśmy się czytać. Nauczyliśmy się nowych piosenek.
Cyferek od 1, to znaczy od 0 do 11.
Nabór do pierwszych klas szkoły podstawowej na rozpoczynający się we wrześniu rok szkolny już trwa.
Puk, puk, to ja, mały uczeń pierwszaczek. Puk, puk, to ja, taki dzielny uczniaczek. Puk, puk, to ja, pukam szkoło do twych drzwi. Puk, puk, to ja, proszę bądź przyjazna mi. Ole, ole, ola, szkołę lubić się da. Ole, ole, ola, a w niej uczniem jestem ja. Dzyń, dzyń, to ja, mam tornister spakowany. Dzyń, dzyń, to ja, samodzielny i bez mamy. Dzyń, dzyń, to ja, mogę usiąść w ławce twej. Dzyń, dzyń, to ja, moim druhem zostać chciej. Ole, ole, ola, szkołę lubić się da. Ole, ole, ola, a w niej uczniem jestem ja. Ole, ole, ola, szkołę lubić się da. Ole, ole, ola, a w niej uczniem jestem ja. Ole, ole, ola, szkołę lubić się da. Ole, ole, ola, a w niej uczniem jestem ja.
Wykonają dla nas Kokotka oraz Trojaka. Wielkie brawa!
Końcem lata pachnie już ogniska dym i do szkoły iść już czas. Starszy kumpel idzie też i woła nas, my z nim. Nowych wrażeń mamy tutaj moc co krok, aż czasami brak nam słów. Na wakacje chętnie pojedziemy znów za rok. Szkołę, naszą szkołę, każdy uczeń zna. W szkole, w naszej szkole wszystko gra. Szkoła, nasza szkoła fajna, każdy wie. W szkole, w naszej szkole nie jest źle. Pierwszy dzwonek dźwięcznie brzmi i daje znak. Każdy uczy się, bo wie, że nieukiem dzisiaj być jest bardzo źle. O tak. Nie ma pracy, nic nie znaczy taki ktoś, kto nie umie nic, bo leń. Robi sobie sam przez cały długi dzień na złość. Szkołę, naszą szkołę, każdy uczeń zna. W szkole, w naszej szkole wszystko gra. Szkoła, nasza szkoła fajna, każdy W szkole, w naszej szkole nie jest źle.
Powiedziałam, że witajcie w naszej klasie, będziemy się tu uczyć.